Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak włączyć lub wyłączyć tryb gry na iPhone'ie. Tryb gry jest automatycznie włączany, gdy otwierasz grę, więc otwórzmy jakąkolwiek grę, a wtedy tryb gry włączy się automatycznie. Po pierwszym otwarciu gry powinieneś zobaczyć tryb gry tutaj z prawej strony. A teraz zobaczmy, zobacz jak go włączyć i wyłączyć, a także wyjaśnię, co on robi. Aby go włączyć lub wyłączyć, przesuń palcem w dół z górnej prawej części ekranu, aby otworzyć centrum sterowania. Następnie kliknij na tryb gry na samym górze, a teraz możesz na to kliknąć, aby to wyłączyć lub włączyć. A co to robi? To w zasadzie zużywa więcej baterii, aby zapewnić lepszą wydajność w grze, więc renderuje grafikę lepiej, ale może to powodować większe zużycie baterii, więc musisz samodzielnie podjąć decyzję. Dodatkowo zmniejsza opóźnienie między Twoim kontrolerem a iPhone'em, jeśli grasz z kontrolerem PlayStation lub Xbox, a no także zmniejsza opóźnienie między Twoim iPhone'em a AirPodsami. Dzięki temu masz lepsze wrażenia imersji. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.